Moneta czy co? O kurczę. Kurczę, będzie coś fajnego chyba. Witam na kolejnym filmie. Dzisiaj miało być woda, ale wody było za dużo, powiem wam. I się odbiliśmy od wody <laughs> na innym takim jeziorku. A tutaj z kolegą znowu na tą jego łąkę przyjechałem. Jest dosyć duża trawa, ale gdzieniegdzie nie jest duża, także można śmiało jeszcze pochodzić. Była to alternatywna opcja i się ziściła. No i chodzę trochę i mamy pierwszą monetę. Na pewno monetę. Co to? Ole kurczę. O, jest i kurczę od razu. Powiem wam, że tak to tylko cynkowe Adolfy wychodzą. Tak, i to już swastykę widzę. Dziesiątka Adolfowa. O. No i dobra, no co wam powiem. Lecę dalej do następnego dołka, a właściwie to lecimy dalej. Na razie. A, jeszcze wiatr w skali od 1 do 10, 5. Tak myślę dzisiaj. Tutaj mi się kolega rano pochwalił, że zwłoki zegarka właśnie gdzieś tu znalazł na tym polu. Tam o. A patrzcie, co ja mam. <laughs> Zegarek. Właściwie chyba tak sama koperta. Zamknięcie to z tyłu. O ja pierdzielę. No jest, no jakby nie było. Czekajcie, ale to ciężkie jest. Czyżby to nie był zegarek? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Czy był, czy nie był, czy był. O. Zaraz sprawdzimy, czy reszta może gdzieś tu jest, czy to jest tylko ta... Czekajcie, środek podręczny to pomoże. Ach. Obrzydliwie to wygląda, wiem, ale ładne wzory widzę już. No wiecie, powiem wam, że muszę wykorzystać spodnie, które i tak już są do wyrzucenia, bo pękły mi, nie pokażę wam w którym miejscu, bo to by było niesmaczne. Ale jest zegarek, no. Nie, to jest zegarek, no. Tylnie ta pokrywka, nie? O, tak to powinno być. Zresztą już na zdjęciu widać. Także jest kolejny fant.
Ja to sobie zaraz wyczyszczę z tej ziemi. Jeszcze sprawdzimy, razem z wami sprawdzę, czy reszty tu nie ma. A, jak widzicie, to już łopatę łapie. Piękny dźwięk był. No dobra, może gdzieś jest jeszcze reszta. Może się gdzieś rozorała, jak tu było pole kiedyś. Lecę szukać. Patrzcie, to nie dam się zabić, ale za to, ale to są chyba resztki jeszcze tego zegarka. Zobaczcie, kształtem, wielkością odpowiada. Było tu, normalnie jest, powiem wam, beton, beton. Gorzej jak zimą, ale tu mam jeszcze sygnał. Taki ciekawy. Może to reszta jeszcze. Gdzie to jest? O. Spróbuję to kopnąć z wami. Może się mylę, może nie. Zaraz zobaczymy. Czy reszta zegarka będzie. Głębiej jest. No i to już jest koniec, wam powiem. O. Już dalej się nie, dalej to trzeba kuć. A to chyba jakieś żelazo jest grube. O, widzę to. Tak, zaraz to spróbuję, ale to nie wiem, czy to warto się w tej ziemi. O, ale powiem wam beton. No nie, to chyba nie będzie to. Także może jeszcze szansa jest, że znajdę resztę. Sam mechanizm pewnie zardzewiał już. Wiadomo. Dobra. Bywa, tu mam monetę chyba, ale no taki beton. Powiem wam, masakra. Masakra. Dobra, będzie tu jak jest. O, to coś większego jest. O, ho, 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 ho. Czekajcie. Nie będzie moneta. Kurde, jak zarośnięte. Na majówkę za małe. Ale zarośnięte. Kurde, no kamienie są przyklejone. Ale tu widzę tak. Tu widzę swastykę. Na dole. Tu widzę napisy. Środek podręczny. O, ale tu nic nie pomoże ten środek. Musiałbym mieć normalnie. O, jest jakieś napisy, widzę. Fabrik. Fabrik, ale co fabrik, to wam pokażę w domu.
Mnie się zdaje, że coś takiego znalazłem, ale nie jestem pewny. Nie chcę tu skrobać tego, wiecie, to nic tam szczególnego to nie jest na pewno, ale jakiś albo żeton, albo jakiś medal, albo nie wiem co, albo marka narzędziowa, albo no trudno powiedzieć w tej chwili. Na pewno jest fabryk jakiś tam. No dobra, jest fancik, jest fancik. No i co? Lecę dalej. Tu jakieś kółko widać z boku. Tu wam nie przybliżę niestety. Dlatego już tutaj było. I nawet jest chyba. O, już nie ma. Ten gdzieś tam w lesie, nie wiem, byłem na chwilę w lesie, powiem wam, jest masakra. Robactwa pełno, much lata, wszystkiego, nie idzie tam chodzić. Tak szeleści, że ledwo wistę słyszę, tak liście szeleszczą. Nie wiem, gdzie on tam poszedł. Dobra, słuchajcie, idę dalej. Kwiaty piękne, polne. Powiem, długo chodzę, już zaraz właściwie to chyba będziemy kończyć. Nie wiem, gdzie on wlazł, zniknął jak kamfora, czy jak to się mówi. Co ja miałem? Aha, no przecież miałem, co miałem? Coś w dołku miałem, o, jest, piękny. Guzik. O, idzie dzik. Słyszę, że gałęzie się łamią, chyba że wilk idzie jakiś po mnie. Jest guzik kopułeczka. Jest guzik kopułeczka. Ciekawe, co mu las przyniósł. Szczęście większe, czy nie? O, to jest guzik arsenowy. Kopułka, o. Tam chyba jakiś wzór nawet na nim jest. Idzie jakiś dzik tam, słyszę go. Dobra, słuchajcie, do następnego dołka jak będzie, nie? Dobra, słuchajcie.
Się znalazłem, ale nie wiedziałem, czy to jest.
To pole już za nami. Tak? Za nami. <laughs> To pole już za nami. Słuchajcie, było to co było, prawie nic. No ale dobra. Liczy się to, że wyszliśmy sobie. Ja zaraz moje tak ogólnie pokażę. Zresztą na zdjęciu będziecie widzieć wszystko. Ale może to części nawet tego zegarka były te blaszki. Środka nie znalazłem. Jakiś tam pocisk jest, zaraz zobaczymy, co kolega mój znalazł.
O takie. Konina, dupka, to jest jak mówili na to? To jest ten Talarus Hubertus, o. I taki ołów, o. No i to badziewie. I 10, o, 10 groszy jeszcze zarobiony jesteś.
Padło.
<laughs> Także będzie doklejka, nie? Gdzieś skądś, nie wiem gdzie jeszcze, ale... Także na razie pozdrawiam i do zobaczenia do następnej części. Cześć. No i tak jak widzicie, teleport przeniósł mnie w ogóle w inne miejsce. Miejsce wam znane, tylko że tak zarosło, że po prostu... Kurde, z tą gałęzią. Nie poznajecie na pewno lasku, w którym wiele razy byłem, w którym klamra wypadła pierwsza moja w życiu. A tak w ogóle, to ten film jest, powiem wam, po już wielu filmach z jeziora. Po prostu tam tą łąkę z pierwszej jakby połowy filmu nagrałem i stwierdziłem, że to będzie za krótkie i poczekam na inny temat. A ten temat to wyszło ileś tam filmów z jeziora. Także dogrywamy na razie, żeby już nie przedłużać. Pierwszy fant to jest takie kółko metalowe. I lecę dalej. Masa śmieci, pewnie kleszczy też pewnie tu pełno jest. Musiałem się przez ten gąszcz przedrzeć. Taki niemrawy sygnał, nie mogłem go dosłownie... Nie mogłem go jakoś znaleźć. A to patrzcie, coś tu jest. Jakby jakiś łańcuszek. Co to jest? No jest to ewidentnie jakiś kawałek łańcuszka. Kuleczkę. Ciekawe, czy srebro to jest. No zobaczymy, co wista na to miejsce. Słuchajcie, będzie jeszcze chyba go część jakaś. Kurde, się poplątała mi chiński pinpointer. Fajnie jakby był nawet medalik może. No ale czekajcie, bo ja sobie ręką jedną nie poradzę. Spróbujemy przejście zrobić. No. A nie, czekajcie. Jest kolejna część.
Czekajcie, zaraz się włączę. Dobra, słuchajcie, już zakopuję tą dziurę. Wstępnie to nie wiem, czy to jest, nawet nie jest srebrne. Powiem wam. Nie ma czegoś większego elementu takiego nie ma, na którym mogłaby być punca jakaś. A powiem wam, rozdrobnione właśnie w takich małych kawałkach to wszystko jest. Że ten był największy i tylko dzięki temu to znalazłem, nie? Zobaczcie, musiałem w ogóle zegarek zdjąć, bo tu machałem przed tą cewką. Patrzcie, w małych kawałkach jeszcze coś tam pisze, ale to muszą być jakieś no, mikrokawałki, że wista po prostu coś tam widzi. O, ale to chyba powiem wam, kurde, ile tych much, że po ciężarze to będzie srebro. Prawdopodobnie. No to aluminium nie byłoby takie leciutkie. Aluminium nie byłoby właśnie, byłoby leciutkie, o. Także mam chyba srebro z lasu jakiś tam. Musiał być poszarpany totalnie. Dobra, lecę dalej. W ogóle jest godzina popołudniowa, więc nie moja godzina. Jeździ tu pełno ludzi, pełno. Gadają do siebie w ogóle. Mam coś jakby okrągłe. Moneta czy nie moneta? Moneta czy co? O kurczę. Kurczę, będzie coś fajnego chyba. No czekajcie chwilę. Środek podręczny. Kurczę. Co to jest? No słuchajcie, to jest... Okazało się, że jest mega fant. Pewnie ostatnich tygodni, nawet miesięcy. 1700 chyba 17. Ale czy to jest moneta? Z tej strony nie wiem co to, archi coś tam pisze. Archi da vici, coś po łacinie jakby.
No nie wiem. Z tej strony już nie molestowałem, nie wiem, co tu nawet jest z tej strony, ale po namoczeniu tyle się udało odzyskać. Zresztą wy już wiecie, nie? Petarda, jak tu jeden mówi. <laughs> Ja pierdzielę. No dobra, ale tu tyle razy chodziłem. Lasek ten koło pola wujka. Normalnie w szoku jestem. Dobra. No teraz mi się przypomniało, jak tu jestem, że kurczę, jakiegoś kanału nie poleciłem. Ole, tam coś poleciało. Czy tam w pierwszej części chyba też nie polecałem. Więc dzisiaj wybieram kanał Adama Madnessa. Adam łowi magnesem dużo. Czasem chodzi z wykrywaczem, ale kto chce zobaczyć, to niech tam do Adama wpada. Pozdro wariacie w ogóle. Aha, no i w ogóle, słuchajcie, no pozdrawiam całą grupę Wariat Skład. Tą normalną i tą nienormalną, tą wipowską. <laughs> No, także pozdrawiam was wszyscy, wariaci. No i słuchajcie, wpadajcie na kanał do Adama Madnessa. Super gość. I fajne filmy robi. Ale zielono. Kurczę, pamiętacie, jak tu byłem? Kurczak, dobra, poleciał. Pamiętacie, jak tu byłem? Klamrę znalazłem tam, jest ciemniej, już tam nie będę nagrywał, bo już się 19 zbliża, zaraz będzie przyciemnawo i to nic nie będzie widać za dobrze. Ale tu nie było takiej trawy wtedy. Powiem wam, że w lesie to jest fajnie, bo nie ma takich traw, o tam o. Tak, na górce tutaj wiadomo, nie? Dobra, słuchajcie, no i co? Było to, co było. Ja nawet z pierwszej części nie pamiętam, co tam dokładnie znalazłem. Chyba majówka jakaś roztrzaskana była. Od zegarka element jakiś. Nawet nie pamiętam, czy jakaś moneta była, czy nie. W każdym bądź razie dzisiaj była zajebista. Nie wiem, co to jeszcze jest, ale na pewno sreberko. No i nie liczę tego łańcuszka, że chyba też srebrny jest, nie? No, lisy mnie tu na pewno słuchają w tych dziurach. No, dobra, słuchajcie, ja się zwijam. No super, no niby taki, słuchajcie, wypad, a pójdę, mówię, dokończę ten film, gdzieś tam znajdę ten swój lasek jakiś, czy coś tam jeszcze, mówię. I patrzcie, czasami tak jest, że idziesz i myślisz, co tam nic nie będzie, tylko aby pochodzić, a tu właśnie ten dzień jest, to właśnie jest ten dzień. Tak z tą klamrą tak samo. Tak o, poszedłem i w co? Wtedy było, pamiętam, te epidemie i te zakazy. Dobra, ja już się nie produkuję, bo tu za dużo widzę, ostatnio się produkuje, za mało pokazuję. No, tak to wygląda. Także pozdrawiam was, dziękuję za to, że oglądaliście. Mam nadzieję oczywiście, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.
Does you replace me? Do you get homesick? Do you get homesick? Do you get tired of it? Is it all too much?